Witam w kolejnym odcinku Mniejszych Wojowników. Dzisiaj będzie Liga Gold. Te ligi będą troszeczkę mieszane. Walczą ze sobą Gini oraz Pedros. I od razu ciekawostka. Pedros jest z Polski, Liga Gold. Gini jest z Polski, również Liga Gold. Czyli spotkało się dwóch Polaków na Lidze Gold. Zobaczymy, jak im pójdzie. Widzimy tutaj, że Gini już przygotowuje się do creepowania swoim drzewcem. I na tej mapie możliwe, że Gini dokładnie nie zna mapy. Problem polega na tym, że tutaj to obozowisko jest bardzo łatwe do skreepowania. Później nawet samym bohaterem nie dostajecie tutaj za dużo punktów, punktów obrażeń. Więc obozowisko, które chcecie skreepować sobie na tej mapie jako elf pierwsze obozowisko z drzewcem, to zawsze będzie tutaj.
Twój budynek jest gotowy. Twój budynek jest gotowy.
Mamut, kiełzar i drugi kiełzar. Zawsze to obozowisko. Daje dużo więcej doświadczenia, zadaje większe obrażenia, dzięki czemu właśnie wasz drzewiec może wam tankować, plus daje wam mocny przedmiot.
Twój budynek jest gotowy.
Tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, dostajecie chyba księgę albo jakiś przedmiot poziomu pierwszego, czyli na przykład opończa inteligencji, e, pierścień doskonałości, ciżemki, rękawice siły ogra, więc tutaj nie ma szaleństwa i to można też sobie sklipować, tak jak mówię, z samym później bohaterem, nie otrzymując przy tym zbyt dużych obrażeń.
Jestem gotowa.
Jest druga studnia, więc to mi się podoba, grany Demon Hunter. Zobaczmy, co robi Pedros.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Pedro, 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 aż się kojarzy ten song. Arcymag, trzy farmy, szkolony piechur i proszę bardzo, rusza, rusza do ataku. Co będzie creepował Pedros? Za chwilkę sobie zobaczymy. Wzywa milicjantów, pięciu czy sześciu, sześciu milicjantów, więc będzie creepowany obóz najemników. Zobaczymy, jak mu to pójdzie za chwilkę. Tutaj, tak jak mówiłem, to obozowisko jest bardzo łatwe. I to, co zrobił teraz Gini, powinno być zrobione na odwrót.
Twój budynek jest gotowy.
Najpierw creepuje sobie to, a później to. Bo zobaczcie, teraz on musi być tak naprawdę agresywny, więc nie ma wyboru. E, widzę też, że Gini zagrał sobie Immolation, więc tym bardziej mógł pójść na to obozowisko. Tym bardziej. Przeciwnik rozpoczyna creepowanie. Pedros, jak na razie idzie to mu w miarę dobrze. Tutaj jest ognik, który wszystko sprawdza. Gini stara się skautować swojego przeciwnika. Tutaj troszeczkę się zakręcił i na chwilkę jego Demon Hunter się zatrzymał.
Jestem gotowa.
Przeciwnik dostał diadem arystokracji, Gini dostał płaszcz cieni. Nie jest takim złym przedmiotem. Można zabić jakąś jedną jednostkę Huma, ale uwaga, żeby to nie był trade za łuczniczkę. Szkoda tej łuczniczki. Łuczniczki trzeba e, na takie harasowanie na łuczniczkę chyba lepiej jest trzymać w bazie, tak na przyszłość. Sam Demon Hunter jest w stanie zrobić wystarczająco dużo. Kupiony do tego kapłan lodowych troli.
No i ta łuczniczka nie. Zatrzymał się arcymag. O, body bloki próbuje tutaj nam zaprezentować Gini. No i nie wyszło to najgorzej, nie wyszło to najgorzej. O! Królik. Królik zamachowca, nie udało mu się. Dobra, Gini robi te dwa, dostawia sobie Hunter's Halla, dostawia trzecią studnię.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Łuczniczka powinna ukryć się w cieniu, od razu to robi. Polacy bardzo agresywną grę nam tutaj prezentują. I teraz już odpalony Immolation. Immolation, o dobrze, bardzo dobrze, to mi się podoba. To mi się podoba to, co tutaj Gini robi. Dobrze, Hunter's Hall skancelowany, zadał tyle obrażeń, ile mógł, body blokował jeszcze chwilkę swoim Wispem. Elegancja Francja. Tutaj gracze, jak widzimy, na poziomie Golda też potrafią nam bardzo ładne zagrywki mechaniczne pokazać. Szkoda tego trolla, ale jest, jest jak jest, zginął. Jednostki są wymieniane, piechurzy wymieniani za trolle, za łuczniczki, więc e, tragedii nie ma dla jednego, jak i drugiego zawodnika. Teraz szkoda tej studni troszkę, tak mi się wydaje. Może uda się naprawić. Przeciwnik zrezygnował, Gini próbuje ratować swoją łuczniczkę, niestety się nie udało.
Twój budynek jest gotowy.
E, w takim przypadku czasem można nadwyciągnąć dwa wispy i wysadzić je, w razie czego Gini. To co mogłeś tutaj zrobić? Zobacz. Straciłeś łuczniczkę, albo prawie, nie, straciłeś łuczniczkę. Straciłeś łuczniczkę, która kosztuje ile złota? sto dwadzieścia. I teraz zobacz na to. Mogłeś wysadzić dwa wispy w tych Water Elementalach, zabić Water Elementale, wispy kosztują sześćdziesiąt złota, czyli stradowałbyś w tym przypadku wispy za Water Elementale i uratowałbyś łuczniczkę.
Ulepszenie gotowe. Twój budynek jest gotowy.
Więc wyszedłbyś na tym dużo lepiej, bo dostałbyś doświadczenia z Water Elementale za te swoje wispy, więc można powiedzieć, że wispami kupiłeś sobie doświadczenie, a przeciwnik nie dostaje doświadczenia, bo ci nie zabije wtedy łuczniczki. Pamiętajcie panowie, nie bójcie się tego robić, ok? Pamiętajcie, czasem kiedy tracicie wispa, który wysadza się w jednostkach przeciwnika, w summonach, czyli przywołańcach i zabijacie te przywołańce ognikami, to musicie to traktować jak kupienie doświadczenia za złoto.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Przeciwnik Polaka, drugi Polak, Pedros, <laughs> e, proszę bardzo, będzie creepował chyba za chwilkę, stawia sobie tajemne sanktuarium. Gini już zagrał pandę drugą. Fajne połączenie, panda oraz łowca demonów. Jest stawiany podwójny pradrzewiec wiedzy, więc to nie wygląda źle. Ognik sprawdzający kopalnię, czy human nie, nie zajmuje. To mi się podoba, to mi się podoba. Jeden, jak i drugi zawodnik naprawdę widać, że starają się w tej grze wyciągnąć wszystko ze swoich myszek.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Większa mikstura many, wyśmienity item, wyśmienity item. Bardzo dobry.
Za chwilkę sobie tutaj trzeba kupić zwój regeneracji. Jest użyty, dobrze. Co robi Pedros? Pedros robi Króla Góry, ma postawioną kuźnię, więc niedługo będą prawdopodobnie strzelcy. Do tego dostawia sobie tajemne sanktuarium, więc będzie się nastawiał pewnie na granie jednej bazy. Genie drugi poziom pandy, łowca demonów poziom trzeci, cofnął się, żeby się wyleczyć. Genie może się chwilkę zagapił i nie zrobił sobie sklepu, więc trzeba uważać, ten sklep jest bardzo ważny, panowie. Bardzo ważny jest ten sklep. Zobacz, Genie, teraz masz bardzo mało punktów życia na swojej pandzie, a studnie suche.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Budynek jest gotowy.
Nic tam już nie ma, dlatego ten sklep musi być. Chociażby po to, żeby raz napić się studni i zacząć sobie regenerować manę na bohaterze, dzięki czemu później możecie zregenerować więcej punktów zdrowia w studni, bo studnia regeneruje i manę, i H P jednocześnie, a my chcemy zazwyczaj mieć H P ze studni, a nie manę. Manę regenerujemy zazwyczaj za pomocą potek i żeby to zrobić, to trzeba najpierw użyć potki. Dobrze, to co mi się tutaj teraz średnio podoba z tego, co robi Genie, szczerze mówiąc, to patrzcie, ten drzewiec teraz tutaj nic nie robi. Totalnie. Drzewiec jest wam potrzebny do tego, żebyście nie musieli używać many w waszych, waszych księżycowych studniach. Więc kiedy zrobicie sobie tam trzy, cztery, pięć łuczniczek, drzewo musi wstać i pójść w stronę kolejnego obozowiska. Czy to tu, czy to tu. I teraz to, co zrobił Genie, ładnie tutaj widzimy, driady są też grane. To, co zrobił Genie, gdyby Genie najpierw zaczął creepować tego kampa, to później jego drzewiec miałby malutką, króciutką drogę, żeby przyjść tutaj i zbierać obrażenia.
Twój budynek jest gotowy.
Więc Genie, to jak creepujecie, panowie elfy, swoim pradrzewcem, ma bardzo duże znaczenie. To wam może ułatwić bądź utrudnić grę. Genie sobie sam utrudnił grę, creepując tutaj swoim drzewcem.
Badania zakończone.
Gdy zrobił to tu, później mógłby przejść tutaj bez najmniejszego problemu po wyprodukowaniu tam, wyszkoleniu kilku łuczniczek. Proszę bardzo, Pedros atakuje. Jest bolcik w pandę. Panda nie ma za dużo H P, trzeba uważać. Można przerzucić T P i to właśnie teraz robi Genie. Pedros zabije może jedną łuczniczkę, bardzo ładnie.
Badania zakończone.
Zobaczymy, czy Pedros będzie chciał pójść za ciosem i zaatakować Giniego. Pedros czterdzieści trzy popa, robi też kapłana. E, Genie trzydzieści osiem. Nie, Pedros nie decyduje się na atak. Nie decyduje się na atak. Więc troszeczkę szczęścia ma tu Genie, można powiedzieć. Genie ma w ogóle bardzo dobre itemy na tej swojej pandzie. I jest sklep, troszkę późno, troszkę późno, ale najważniejsze, że jest.
Ulepszenie gotowe.
Największy błąd, jaki popełnił w tej grze Genie, to się wszyscy raczej zgodzimy, że niepoprawne creepowanie drzewcem. Przez to teraz jego panda ma tak mało punktów życia. Normalnie mogłaby skorzystać ze studni, bo obrażenia, które tutaj dostali bohaterowie, inaczej byłyby wsiąknięte przez drzewo.
Bezcześcią nasz święty gaj.
Więc to jest bardzo ważne, panowie, bardzo ważne. Human sobie creepuje, drugi poziom na królu góry, niedługo czwarty poziom może nawet będzie na arcymagu. Zobaczymy. Pierwsze niedźwiedzie już są w grze, druidzi szponów.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Właśnie, pierwszy raz oglądamy grę z Humem na tych grafikach, na których ja gram, więc zobaczcie sobie, jak wyglądają strzelcy. Jaka wyrazista teraz to jest jednostka. Zobaczcie, jaka wyraźna, ładna jednostka, jaki fajny model.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Kapłani. Arcymag, zobaczcie, jaki, jaki potężny koń arcymaga.
Twój budynek jest gotowy. Badania zakończone.
Fajnie. Łowca demonów też się nie przyjrzeliśmy.
Badania zakończone.
Zobaczcie, jaki wyraźny. Zobaczcie. Jeżeli chcecie skorzystać z tych modeli, zapraszam do siebie na Discorda. Panda też inny model. Przyjrzyjcie się, jak ta panda wygląda i porównajcie sobie z pandą, którą wy macie.
Bezczeszczą nasz święty gar.
Zobaczcie, jak ta panda wygląda. Widzicie?
Stwórz więcej księżycowych
Jeżeli chcecie z tego skorzystać, to będzie rozwijane przez tego Polaka naszego, który to robi. Zapraszam do siebie na Discorda, link jest w opisie. A my wracamy tutaj do niedźwiedzia, który został zesnajpiony i zniszczona do tego studnia. Genie za chwilkę musi zrobić T P. Na szczęście ma pandę na trzecim poziomie, więc raczej się wybroni. No chyba że straci bardzo dużo studni i będzie miał super bloka, przez co nie będzie mógł, nie będzie mógł tworzyć jednostek. A! Genie nie ma T P. Dobra, Genie nie ma T P. Okej, zobaczymy, jak w takim razie sobie poradzi. No, Pedros zadaje spore obrażenia. Trzy studnie zniszczone i niedźwiedź wyciągnięty za darmo. Mądra decyzja o tym, żeby się po prostu cofnąć. Pedros, to mi się podoba. Pedros gra bardzo mądrze. Do tego robi kopalnię złota. Pedros! Powiem wam, widzicie? Kurczę, jak gracze grają na podobnej lidze, no to te mecze mogą być ba- czasem bardzo ciekawe. O, szkoda tej czarodziejki. Niestety czarodziejka zabita. Martwa. To jest jeszcze jedna czarodziejka. Kripuje sobie Pedros.
Twój budynek jest gotowy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ale w tym czasie jest atakowany od razu przez Giniego. Tutaj Pedros mógłby sobie stargetować teraz pandę, żeby paliło jej manę. No dobra, zawsze coś. Ko, ko jednostka
Badania zakończone.
przechwycona. Niestety tutaj taki troszeczkę rozdzielony jest Pedros. On powinien jak najszybciej się tutaj zgrupować, wezwać do tego milicję do pomocy do, do ataku. Nawet tych czterech chłopów, którzy pracują tutaj przy drewnie. M K jest bardzo tutaj potrzebny. Nie podniósł przedmiotu diadem arystokracji. Szkoda, plus dwa do wszystkich statystyk.
Twój budynek jest gotowy.
Gini traci pierwszego niedźwiedzia. Na razie piechurów traci tylko tutaj Pedros.
Ale panda ma tutaj Sobimaska, do tego większą, ma-, większą miksturę many, więc to jest naprawdę wystarczająco dużo, żeby wygrać prawdopodobnie tę potyczkę. Odpalono miksturę niewrażliwości przez Pedrosa. Pedros musi się zastanowić, czy na pewno chce tutaj walczyć. Genie musi przemienić swoje niedźwiedzie, przynajmniej spróbować.
Twój budynek jest gotowy.
Szkoda, stracony niedźwiedź mógł się przemienić i może byłaby szansa go uleczyć za pomocą odnowienia. Panda tutaj naprawdę piękne obrażenie zadaje, do tego jeszcze mówię, ma jeszcze miksturę many, więc za chwilkę będzie mogła sobie odpalić, jeżeli będzie chciała. Kolejny niedźwiedź zabity, trzydzieści osiem plus supera versus czterdzieści dwa. Pamiętajmy o tym, że Hum ma kopalnię złota, więc większe wydobycie. Czwarty poziom pandy, może jednak panda tutaj jest naprawdę potężnym bohaterem w jeden na jeden, więc może ona będzie w stanie tutaj wykierować. Zobaczymy. Niedźwiedź próba zabicia, ale nie udało się, rzucił na siebie odnowienie. No i teraz polowanie na chłopów. Panda ma Sobimaska. Sobimask to jest naprawdę potężny przedmiot. Może brakowało też tej milicji. Z drugiej strony tam w teorii i tak była panda, więc e, milicjanci otrzymywaliby i tak obrażenia od podpalenia pandy.
Twój budynek jest gotowy.
No i dobra, Genie ma swoją własną kopalnię złota, czyli odpowiedział kopalnią na kopalnię.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Do tego ma pandę na wysokim poziomie. No zobaczymy, czy Pedros będzie tutaj w ogóle w stanie teraz się wybronić. Widzimy, że jeden i drugi zawodnik nie ma też większych nadwyżek w tej grze, więc naprawdę gracze sobie tutaj nieźle radzą. Panda zaraz zabije pan, e, znaczy M K zaraz zabije pandę. Powinien autoatakować! Oj, i tak zabił! I tak zabił! I tak zabił!
Zginął nasz bohater.
W takim przypadku Genie od razu spamujemy po prostu nasze T P, kiedy nie jesteśmy pewni, pewni, czy bohater przeżyje. No chyba że się zagapił. Tak też może być. Demon Hunter niedługo piąty poziom. Też ma bardzo fajne przedmioty do przeżywalności. Zobaczcie, pierścienie ochrony, pierścień regeneracji. Król Góry bardzo mało punktów zdrowia. Za bardzo tutaj nie ma tak teraz wrócić do walki. Demon Hunter odpala swoje spalenie. Ciekawe, czy będzie... A, na poziomie pierwszym w ogóle spalenie. I do tego ma na Berna przecież. To też nie jest zły wybór przeciwko M K.
Tak pięknych okolicznościach przyrody.
No i chyba Genie tutaj będzie w stanie swojego przeciwnika za chwilkę zajechać. Można by tak naprawdę zamiast wskrzeszać e, pandę w ołtarzu przodków, wykupić ją w tawernie, cofnąć do bazy, od razu by się wyleczyła i byłaby tutaj na polu bitwy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tak, trzeba więcej zapłacić za bohatera, ale przynajmniej nie musimy na niego czekać. A tutaj, gdyby panda teraz była znowu, to pozamiatałaby to wszystko. Pedros nie ma łatwiej, łatwego tutaj życia, tak jak widzimy. No próbuje tutaj też zbierać surowce z tej dodatkowej kopalni, ale
Nasi wojownicy zaatakowali księżycowych
Okolicznościach przyrody.
bardzo dużo dzieje się w jego bazie. Wezwał tutaj kilku milicjantów, żeby mu teraz pomogli. Jakaś mana potka, coś by się przydało teraz przerzucić na Króla Góry. Oj, szkoda, że nie przerzucił tego na Króla Góry. Król Góry wtedy by zabił. Jest H P pot. O, i jest bolcik. Czy zginie Demon Hunter? Czy uda mu się uciec? Czy może zginie? Ginie! Piąty poziom arcymaga, czwarty poziom Króla Góry.
Zginął nasz Bohater.
Zbyt długo tutaj teraz siedział e, Genie. Czasem grę należy uspokoić, panowie. Czasem grę należy uspokoić, kiedy macie przewagę i nie jesteście pewni, albo inaczej. Grę możecie uspokoić wtedy, e, kiedy dostaliście cheese'a i po prostu... O, wykupiono bohater w tawernie teraz. Kiedy dostaliście cheese'a i po prostu potrzebujecie na chwilkę stabilizacji, albo kiedy macie walkę, która skończyła się dla was przewagą, ale wasze jednostki bohaterowie mają bardzo mało punktów życia. Wtedy cofacie się z przewagą i jeszcze stabilizujecie dużo bardziej grę dla siebie, gdzie przeciwnik musi robić jakieś, e, jakieś dziwne zagrywki, żeby w ogóle wyrównać mecz.
Twój budynek jest gotowy.
Więc to jest kolejny błąd, jaki tutaj miał tak naprawdę, e, zrobił nam Genie. Tutaj no już nie było tak naprawdę potrzeby dłużej się bić. Cofnąć się po tej pandzie, wyleczyć, kupić pandę w tawernie, wyleczyć siebie, Demon Huntera, pandę i wrócić na luzie. Wtedy tak właśnie nie byłoby sytuacji, w której ginie nam Demon Hunter na piątym poziomie i nie dalibyśmy tam szansy na comebacka naszemu przeciwnikowi. Więc kiedy pójść za ciosem, jeszcze trzeba dokładnie wiedzieć, panowie. Jeszcze trzeba wiedzieć. Ładne T P, tutaj już widzimy, że Genie ma po prostu dużo supply'a. pięćdziesiąt pięć, przeciwnik czterdzieści pięć, więc to w jeden na jeden jest akurat spora różnica. Za chwilkę ten, ta różnica w supply'u jeszcze się powiększy, czterdzieści dwa versus pięćdziesiąt pięć.
Badania zakończone.
No i nie wiem, nie wiem jak Pedros, Pedros chce to teraz wyciągnąć.
Bezczeszczą na święty Gaj!
Tu już jest ciężko, kiedy okej, robi zamek, stwierdził, że okej, nie dam rady z jednostkami tieru drugiego, potrzebuję czegoś na tierze trzecim, ale elf już dawno na T trzy jest i panda zbliża się, no może nie tak bardzo do piątego poziomu, ale idzie w dobrym kierunku. Demon Hunter jest bliżej szóstego niż panda piątego.
Twój budynek jest gotowy.
Tutaj można zdispelować Water Elementala, to mi się podoba bardzo ładnie.
Twój budynek jest gotowy.
Zaraz tutaj i upicie, i podpalenie, i tutaj będzie grill. Szkoda, że nie było upicia najpierw. Najpierw upicie, później podpalenie, wtedy zadajecie większe obrażenia. Pamiętajcie o tym. Do tego jednostki pudłują, kiedy auta atakują, więc to jest zawsze bardzo dobre. Niedźwiedzie łączą się tutaj z tymi wszystkimi strzelcami. Jeden strzelec ginie, za chwilkę zginie i kolejny. Driada leczona za pomocą odnowienia. Król góry już ledwo co zipie. Kelp srogi mo moteł, <laughs> młot. Niestety ginie. No i Genie wygrywa mecz z Pedrosem. Fajny mecz, jak widzimy dużo się działo, mimo tego, że to była ranga Golda. Będziemy sobie to mieszali, niedługo znowu będą te niższe rangi, gras, brąz i tak dalej. Będziemy sobie to wszystko, panowie, mieszali. Co możemy powiedzieć tutaj jeszcze raz o grze tak naprawdę Giniego? Gini, czerwona kartka, albo dobra, na razie to żółta kartka, niech będzie. Gini, na razie dostajesz żółtą kartkę za to, że creepowałeś złe obozowisko swoim pradrzewcem, przez co później miałeś problemy sobie tutaj creepować. Panowie, pamiętajcie, to wybór drzewca, w którym miejscu go stawiacie, jest bardzo ważny, bo musicie też później pomyśleć, ok, z którego kampa mój drzewiec później miał, będzie, będzie miał blisko na kolejne obozowisko, które będę musiał za pomocą drzewca skripować, dzięki czemu nie, będzie, nie będę tracił H P na bohaterach i dzięki temu, jak nie będę tracił H P na bohaterach, zaoszczędzę many w swoich studniach.
Więc będę mógł je wykorzystać w kluczowym momencie. Do obrony albo po walce. Eee, tak jest. Kolejna czerwona, znaczy żółta kartka. To, to, to kurde, co mam z tymi czerwonymi kartkami? Od razu chciałbym wszystkich z boiska wrzucać, a tu trzeba dać szansę oczywiście. Kolejna żółta kartka, to już druga, uważaj. Eee, za atakowanie z łuczniczką, to mi się akurat średnio podobało. To trzeba uważać. I co jeszcze? A tutaj już troszeczkę zbyt pewnie siebie się poczuł tak naprawdę Gini. Jeżeli chodzi o gracza Pedrosa, który tutaj grał, no to myślę, że nie wykorzystał timingu. Tutaj było właśnie, jak Gini po tym creepowaniu bardzo miał mało punktów w życiu, w życiu w swoich bohaterach. Spotkał później tutaj Giniego, zabił, zabił Pedros Giniemu, Giniemu łuczniczkę. To Pedros widział, że bohaterowie i jednostki mają bardzo mało punktów zdrowia. Mógł to wykorzystać i zrobić tutaj mały atak. Kolejna żółta kartka dla Pedrosa, ale to nie są jakieś tam wielkie błędy. Za to, że w momencie, kiedy wbił trzeci poziom na swoim arcymagu, to podbierał doświadczenie swojemu królowi góry. Pamiętajcie panowie, drugi bohater jest bardzo ważny. W momencie, kiedy wasz pierwszy bohater ma trzeci poziom, wasz drugi bohater creepuje już później sam, jeżeli jest taka możliwość. A w przypadku Pedrosa była taka możliwość. To, co Pedros powinien był zrobić, summonować przywołańca Water Elementala, który będzie zbierał obrażenia. Arcymag się cofa, bo on i tak dużo obrażeń nie zadaje, a król góry sobie zbiera jak król prawdziwy całe doświadczenie dla siebie. No, w tym epizodzie to wszystko, w tym odcineczku. Mam nadzieję, że to się w miarę podoba i że niektórzy są w stanie z tego wyciągnąć jakieś wnioski. Pamiętajcie, to jest zawsze takie troszeczkę edukacyjne, żebyście też zobaczyli, że na tych niższych ligach też można fajnie zagrać i też się można czegoś nauczyć. Bierzcie przykład tutaj z tych osób, uczcie się na ich błędach. No i co? No i zobaczymy, kto wpadnie jako kolejny gracz z Polski w nasze sidła. Do zobaczenia.